Dzień dobry. Nie pamiętam, ile miałem lat, kiedy pierwszy raz obejrzałem horror Omen z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, ale byłem dzieciakiem. Ten film utkwił mi w pamięci, bo był tak przerażający, że nie mogłem po nim zasnąć. Ostatnio odświeżyłem sobie ten film na Blu-rayu i muszę powiedzieć, że ten obraz do dziś trzyma klasę jednego z najlepszych horrorów na świecie. W tym odcinku pokażę Wam, co przyczyniło się do tego, że oglądając film Omen, widz jest w ciągłym zdenerwowaniu. Reżyserem jest Richard Donner, dla którego Omen stał się przepustką do produkcji kinowych. Zanim powstał słynny horror, Donner robił produkcje telewizyjne, głównie seriale. Ma ich na swoim koncie naprawdę sporo. Z bardziej znanych polskiej publiczności można przywołać takie seriale jak Ścigany z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku, Get Smart także z przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, Ulice San Francisco z lat siedemdziesiątych czy Kojak również z lat siedemdziesiątych. Ale serialowych tytułów w karierze reżysera jest o wiele więcej. Wskazuję tutaj telewizyjną przeszłość reżysera, aby wskazać, jak duży warsztat realizatorski miał za sobą, zanim zrobił film Omen. Produkcje telewizyjne drugiej połowy dwudziestego wieku potrafiły charakteryzować się dbałością o kompozycję obrazu, umiejętnością twórców w filmowaniu dialogów, a także dobrze wykonaną pracą przy doborze obsady. Krótsze od pełnometrażowych filmów odcinki seriali miały zwartą fabułę, a dużo niższe budżety na ich produkcję wymuszały od reżyserów przekazywanie treści prostymi obrazami bez efekciarstwa. Zatem Richard Donner, zanim stworzył film Omen, zdobył solidny warsztat. Co ciekawe, Donner nie tworzył wcześniej horrorów. Później zresztą też nie, nie licząc odcinków serialu z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych opowieści z krypty. Jego późniejsze filmy kinowe charakteryzują się dobrym wykonaniem. Są to filmy akcji, komedie, filmy familijne i przygodowe. Chcę podkreślić, że Richard Donner nie jest twórcą horrorów, a jednak stworzył horror wymieniany na liście najlepszych horrorów świata. Omen został stworzony przez człowieka o naprawdę dużym doświadczeniu przy produkcjach telewizyjnych. Co ciekawe, Donner nie myślał o swoim filmie jako horrorze, raczej o dobrym thrillerze.
I always looked at The Omen not as a horror film. I, I felt if I pitched a horror film to myself, I didn't want to do it. And if, if I pitched it to the actors, they wouldn't want to do it. I, in my mind, I made it a mystery suspense thriller.
Historia małżeństwa Fornów, którym przyszło wychowywać nie swoje dziecko, jest wciągająca, ale i przerażająca.
Właśnie przez to dziecko. Pięcioletni Damien wywołuje nerwowość w widzu. Właściwie niewiele robi w tym filmie, ale już sam jego widok na ekranie pobudza wyobraźnię odbiorcy i nastawia go na mające nastąpić złe wydarzenia. Jednak to nie ten chłopiec jest odpowiedzialny za wywoływanie w widzu stanu nerwowego. Reżyser zastosował pewien styl zdjęć filmowych i dzięki nim docierał do podświadomości widza, by wywołać odpowiedni stan. Specjalnymi obrazami przekazywał, że zło jest obecne i ciągle czai się przy bohaterach. Pamiętajcie, że nie tylko zdjęcia wpływają na poczucie grozy u widza, ale w tym odcinku chciałbym się zająć omówieniem jedynie pracy operatora. To, co niemal od początku filmu przykuwa uwagę, to filmowanie głównej akcji przez jakiś fragment scenografii, zarówno naturalnej, jak i stworzonej na potrzeby filmu. Kompozycja takich zdjęć musi być dobrze przemyślana. Część kadru jest zasłonięta elementem scenografii. Przez to trzymanie postaci w kadrze wymaga precyzyjnej pracy operatora, a także pilnowania się aktorów podczas poruszania się w danej scenie. Początkowo można pomyśleć, że taki sposób filmowania ma urozmaicić zdjęcia. Jednak spowodowane jest to jeszcze wprowadzeniem i rozwijaniem akcji. Widz jeszcze niczego się nie spodziewa ani niczego nie podejrzewa. Takie filmowanie nabiera wieloznaczności dopiero po pierwszej scenie przedstawiającej w sposób dosadny, że wokół rodziny Fornów dzieją się dziwne rzeczy. Scena wykorzystuje duży kontrast, przez co bardzo oddziałuje na odbiorcę. Na przyjęciu urodzinowym Damiena, gdzie bawią się dzieci wraz z rodzicami, nagle dochodzi do incydentu. Niania Damiena wiesza się na oczach wszystkich, oznajmiając, że ten czyn jest jej prezentem dla solenizanta. W tym momencie widz nie umie jeszcze określić jednoznacznie Damiena dzieckiem zła, ale wie już, że ten chłopiec w jakiś sposób jest powiązany ze złem. Od tej pory wybrany przez reżysera sposób filmowania akcji przez elementy scenografii nie jest już urozmaiceniem, a nabiera innego charakteru. Bardzo ważne jest wspomnieć tutaj, że w filmie Omen nic nie jest powiedziane dosłownie. Właściwie dopiero w ostatnim akcie filmu odbiorca otrzymuje informację. Damien jest antychrystem i zostaje zesłany przez zło. Całe zło, które dzieje się wokół rodziny Fornów, nie jest związane z konkretnym winowajcą. W domyśle tym winowajcą możemy nazwać Damiena, ale jest to bardzo umowne. Wiele złych wydarzeń było udziałem sił natury. Fabuła nie określa, czy i jak kierował nimi chłopiec. Jednak widz czuje, że zło związane jest z pięcioletnim Damienem. Ale jakie zło? Nikt konkretny nie atakuje. Poza dwoma wyjątkami. W jednej scenie Damien, jeżdżąc rowerkiem po domu, doprowadza do wypadku pani Forn. W drugiej ataku na panią Forn dopuszcza się nowa niania. O ile pierwsza sytuacja pokazana jest jak nieszczęśliwy wypadek, o tyle druga bezpośrednio pokazuje nianię jako winnego. Ta druga scena ma miejsce pod koniec filmu, kiedy widz już wie, że zło jest i są ludzie, którzy mają je chronić. Poza tymi scenami mamy wiele scen śmierci, Ale nie możemy przypisać im konkretnego wykonawcy. Te sceny są zapowiadane przez znaki na fotografiach osób, które mają umrzeć. Wszystkie giną w sposób wykluczający udział osób trzecich. Zdarzenia przeważnie wyglądają na wypadek. Jak widzicie, nie jest tak, że Damien jest konkretnie złym bohaterem. Jest w nim coś, co przyciąga zło, może nawet je wytwarza, ale fabuła nie wskazuje jego działań jako świadomych ataków. Fabuła nie wskazuje konkretnego zła.
What I wanted to do with The Omen was deal in the delusion of the devil and um, the fantasy and the imagination, because those things that really frighten us are those things that make us think we're losing our mind.
A jednak jest coś w filmie, co powoduje, że widz czuje obecność zła. To wynik wprowadzenia takiego sposobu filmowania, który zakłada byt kogoś lub czegoś poza pokazywanymi bohaterami. I ten ktoś lub coś obserwuje wydarzenia i bohaterów. Takie filmowanie przez wybrane obiekty powoduje, że widz podświadomie czuje, że ogląda wydarzenia z czyjegoś punktu widzenia, ale nie zostaje powiedziane czyjego. Można powiedzieć punktu widzenia jakiegoś obserwatora. Taki sposób filmowania pobudza wyobraźnię widza, nawet jeśli on sam o tym nie wie. Takie filmowanie sprawia, że widz ciągle boi się, że obserwator zaraz wyłoni się zza scenografii, zaraz pokaże się coś bardzo złego. Jednak wciąż widzimy jedynie skutki działania zła, a zło nie zostaje nam przedstawione. W drugiej połowie filmu jest scena na cmentarzu. I tutaj widz także doświadcza omawianego przeze mnie sposobu filmowania. Tu po raz pierwszy zło się wyłania, chociaż nie dosłownie. Nagromadzenie ujęć postaci obserwowanych kamerą przez inne obiekty następuje przed pokazaniem psów, które atakują bohaterów. Obserwacje można przypisać właśnie tym zwierzętom. Jednak pies w tym filmie jest tylko symbolem czegoś złego, a nie prawdziwym złem. Ten symbol wystąpił w scenie samobójstwa pierwszej niani, a także w finałowej sekwencji w domu Fornów. Zauważcie, że w filmie nie mamy potwora. Jest tylko Damien, ale nie możemy przypisać mu miana wykonawcy wszystkich złych wydarzeń. Czy zatem zła nie ma w tym filmie? Jest, bo złe rzeczy się dzieją i jest Damien, wokół którego to zło występuje. Zło w tym filmie jest, ale nie jest zwizualizowane. Podobnie jest w słynnej serii Oszukać Przeznaczenie, zapoczątkowanej w dwutysięcznym roku. Tam bohaterowie doświadczali zemsty czegoś, co możemy nazwać śmiercią. Wszystkie złe wydarzenia w filmach z tej serii mogliśmy nazwać wypadkami, ale widz wiedział, że to jakaś niezwizualizowana siła dopada poszczególnych bohaterów. Wizualizowanie zła jest prostsze niż pokazywanie zła bez jego pokazywania. Kultowe horrory zazwyczaj pokazują nam zło w jakiejś formie. Koszmar z ulicy Wiązów dał nam Freddy'ego Krugera. Film Laleczka Chucky dał nam Chuckiego. John Carpenter w filmie Christine przedstawił samochód mordercę, a w filmie Mgła złem była mgła i to, co w niej się znajduje.
W filmie Park Jurajski na początku była ciekawa scena z zamkniętym w kontenerze dinozaurem. Spielberg nie chciał go pokazywać, więc pokazał jego punkt widzenia. Zobaczcie to ujęcie. Widz czuje, że to zwierzę patrzy. I oczywiście ma rację, bo w przypadku Parku Jurajskiego mieliśmy konkretne potwory – dinozaury. Scenarzysta Omenu wspomina, że nie chciał pokazywać szatana, ale chciał zaznaczyć go w filmie.
Horror is um, the most difficult thing to write about because the genre is instantly repetitive and unoriginal and derivative unless you find an entire new scenario. If you're dealing with the devil, you're dead on everything that's been written about the devil. You better find a new way to do it. I wanted to deal in the psychology of the devil, not the fact of the devil,
Richard Donner musiał sobie jakoś poradzić z wywoływaniem grozy u widza bez pokazywania zła. Zastosował odpowiednią kompozycję ujęć, co spowodowało, że widz poczuł, że jest coś ponad przedstawianych bohaterów. Nie wiadomo co, ale czuć tego obecność. Widz nie otrzymuje odpowiedzi, jak wygląda zło czy szatan, ale wie, że film zakłada jego istnienie. Twórcy odrzucili wszystko, co było związane z potworami. Film nie miał pokazywać szatana, a jedynie dawać znać, że ten czai się gdzieś w pobliżu.
because the original copy of this script, called The Antichrist, had little creatures rummaging around a cemetery with goat hooves under their coats. I mean, there were fantastic elements. And Dick said to me, if this is gonna be credible, it has to be completely credible. There can't be any creatures from another planet. There can't be any devils with horns. Every time we find something that looks bogus, we've got to knock it out of the script. And I must say, his guidance um, made it into the very credible, very scary picture that it was.
Wybrany styl zdjęć dobrze wspiera pomysł twórców zaznaczenia złej siły. Co ciekawe, taki sposób filmowania nadałby się również do pokazywania dobrej siły. W jednym z moich odcinków zająłem się filmem Władcy Umysłów z dwa tysiące jedenastego roku na podstawie opowiadania Philipa Dicka. Tam reżyser również musiał zaakcentować istnienie siły nadludzkiej, ale pozytywnej. Sprawcy wszystkich zdarzeń, którego możemy określić jako Boga. Zobaczcie, jak we Władcach Umysłów zdjęcia wspierają pokazanie czegoś, czego nie da się zobaczyć. Omen to kultowy dziś horror. Oglądając ten film, widz ma wrażenie, że coś czyha za krzakiem na bohaterów. I ma rację. Reżyser wspaniale wykorzystał kompozycję obrazu do wywołania takiego stanu umysłu odbiorcy. Napiszcie w komentarzu, jak podobał Wam się mój odcinek, jak podobał Wam się film Omen, czy w ogóle go oglądaliście. I dziękuję Wam za kolejny wspólny dzień ze mną na moim kanale.